Buildings one by one and then destroy their ammunition depot near City Hall. Let's go!
I kogo witam, kogo goszczę, moi drodzy, w tym jakże wybuchowym odcinku. W sumie każdy odcinek jest wybuchowy, ale ten będzie niezwykle szczególnym odcinkiem. Wiecie dlaczego? Bo ja nie wiem. Dobra, teraz tak, moi drodzy, tu chciałbym z wami, między innymi, to jest mój? Czemu on jest ustawiony w moją stronę? Czemu ty tak... A dobra, nie, on jest ustawiony w przeciwległą stronę, a ja patrzyłem jak idiota na to. Tu mamy... Kurde, którzy są moi, którzy nie? To, to są Niemcy. Dobra. Moi drodzy, ten odcinek będzie dla mnie... Ups. Wybaczcie. Będzie dla mnie szczególnie ważny, ponieważ chciałbym taki temacik zacząć z wami. Mianowicie, już wam mówię. E, chciałem z wami pogadać na temat... Mm, uuu, na temat, że mnie tutaj trzepie. E, a tak poważnie, na temat e, rozdawnictwa gier przez producentów filmowych. Chodzi mi głównie o to, moi drodzy, że muszę tu rzucić parę pamiątek, takie świąteczne prezenciki ode mnie. Mam nadzieję, że któryś z was dostanie kulką w łeb, a jak nie, to chociaż granata. O! Komunisten. Yy, mianowicie o, od, yy, temat o rozdawnictwie gier przez producentów, yy, przez producentów yy, gier. Chodzi mi głównie o to, moi drodzy, że nie podoba mi się strasznie ta idea, um, która zapisana bardzo fajnie, to słyszę jakiś czołg w ogóle. O cholercia. Ale to mój czy nie mój? Chyba nie. A może? Nie wiem. Yy, nie podoba mi się, wiecie co, co robią producenci, cały czas chcę mówić producenci filmowi. Chodzi mi głównie o to, że nie podoba mi się to, jak producenci auć yy, gier komputerowych, takie wiecie, większe firmy, yy, nie będę tutaj wymieniał, bo a to są ładunki, aha, to one były tutaj schowane? Aż to dziwne jest to dla mnie. Ciekawe, czy mi się uda. Hop. O cholera. O nie, no nie. Ja tu zginę przez wybuch. Albo i nie. Są komunisty, no. Cholera, nie. Ja pierniczę, gdyby nie ten typek, to bym już to ogarnął. Dobra, może najpierw ich wybiję, a później, a później, a później zacznę robić to, co muszę. O, właśnie w ten sposób. Oj, no nie, no.
Teraz chyba zginę. Mi się wydaje. Nie mogę zacząć tematu, bo tutaj... Bo tutaj mam ostrzał, o właśnie. <laughs> Zobaczcie, że tak lamię, ale strasznie jest ciężko. Nie wiedzieć dlaczego. <laughs> Nie wiedzieć dlaczego. No wiadomo dlaczego, no. Tutaj są niemiaszki. Dobra. Op. Uciekam, uciekam jak najszybciej tutaj. Oni zaraz tutaj będą bijać. Ała. Ajajajajajaj. Dobra, może teraz się lepiej to uda. O, o, tu jest faszystyn. Ej! Co to miało znaczyć? Ja pierdyka. Ła, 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 ła. Ale tutaj ich... German Troops. Oho, granaten. Ale to nie jest mój. Najbardziej wiecie, co mnie denerwuje? Jeżeli... Zaraz zacznę temat, bo y, nie mogę się tas... Jak granaty lecą w naszą stronę, to w tej części y, ciężko... Mm, ciężko znaleźć, gdzie ten granat dokładnie leży. Jeżeli go nie zauważymy w odpowiednim momencie, no to trach i dups. Trach i dups, tak. Aha. Aha, wy tam jesteście. A ciekawe, czy mój doleci. O, gdzieś tam poleciał. Ła. Nie słyszałem, żeby ktoś oberwał. Dobra. Wracając do tematu. Do tematu. Ja nie wierzę w tą grę, nie? Czy to... Czy to jest na masakra? Nie wiem, czy ktoś mnie z góry trzepał, czy, czy tutaj skądś? Ciężko stwierdzić. Aha, tu widzę gościa. Nie jest gościu? Lercia. Dobra, wracając do tematu, jak zwykle. <laughs> Yy, powiem wam tak. Nie podoba mi się to, że duże firmy wydawnicze gier, to znaczy firmy, producenci gier, jeżeli na przykład chcą zrobić sobie promocję odnośnie swojej gry, która na przykład wychodzi, to zamiast e, według mnie takie coś powinno być lepsze, ale wiadomo, no jakby to powiedzieć, większy, większy ma lepiej, ze względu na to, że ma większe zasięgi, więcej ludzi to zobaczy i ła! I przez to jest większa szansa, że ktoś kupi daną grę, jak zobaczy u większego influencera, że tak to ujmę, co ma do zaoferowania, ile ma wyświetleń, ale szczerze powiedziawszy, dlaczego mi się to strasznie nie podoba? Nie, żeby mnie tam dupa piekła, chociaż czasami e, piecze, wiadomo po czym, jak się zje coś ostrego, bądź też jakaś niewydolność y, naszego organizmu, ale to, to, to nie temat na jakieś tutaj mm, odbytnicze sprawy. Y, powiem wam tak, nie podoba mi się, dlaczego oni to robią, bo tak, wiadomo, większy twórca internetowy, influencer czy youtuber ma coś takiego jak, wiadomo, większy zakres, y, zakres, zasięg, też tak umiem zrobić. Y, I przez to, wiadomo, ma większe zasięgi, no to więcej, ła, to więcej i zarabia, tak? No to jest proste i logiczne. Jeżeli dużo zarabia, to może sobie pozwolić na kupno takiej gierki nawet za trzysta złotych, ponieważ dużo zarabia, więc dla kogoś takiego, kto jest znany i dużo ma wyświetleń, dużo, dużo zarabia przez to, rozdawnictwo gier przez, przez producentów według mnie jest nie fair i niefajne. Dlaczego? Ponieważ... O, ale mi się odbiło, przepraszam, bo niedawno zjadłem obiad. <laughs> A co jadłem? Pewnie się domyśl... Pewnie chcecie się dowiedzieć. A ryżyk z takim gularzem i ogórki konserwowe. Polecam, polecam, bardzo dobre. Ci, ci drą cały czas tu ryja, a ja nie mogę nikogo ustrzelić. I powiem wam tak, to jest dla mnie mega, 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 mega słabe. Ła! Ła! No jakim cudem dwa strzały i mnie nie ma? No dobra, na, na, na prawdziwej wojnie by było tak, że yy, bym dostał jedną kulkę i pewnie już bym się składał yy, u bram świętego Piotra, nie? <laughs> I wąchał kwiatki od spodu. Byleby to nie były stopy. E, także yy, powiem wam tak. Według mnie fajnym zabiegiem, zabiegiem, fajną taką inicjatywą byłoby to, jakby twórcy, producenci dawali też, nie mówię, że tylko małym twórcom, ale też małym twórcom swoje produkty. E, nie mówię, że tam w wersji premium nie mogę tutaj nic zrobić, kurde. Ale po prostu, żeby mały twórca poczuł się, a masz, ty dziadu, poczuł się lepiej i doceniony, że nie tylko duży ma rację i ma, jakby to powiedzieć, lepsze tutaj dojścia. <laughs> Ale was zakopcę tam, ała, to chyba nic nie da, co? Bo wy wszystko widzicie, bo wy siedzicie w oknach. No ja pierdykam. Czy wy to widzicie?
Spierdzielać mi. Dobra, może jakoś się uda tędy przejść. Zakopciłem ich trochę. Zadymiłem. Zawsze mnie y, bawiło, jak ktoś, wiecie, się spierdział i się mówiło, ale się skopcił, nie? Że kopci, ale się skopcił. O, ten się skopcił. Salut, saluteta. Ja ci dam hifę. Hifa. Hifę. Hilfa. Hilfa. Ten jak napieprze. Dobrze. Jest bardzo dobrze. No i wracając. I powiem wam, dla mnie by było coś niezwykle miłego, jakby taki producent wysłał swój produkt. Super, super, że masz jeszcze jednego. Że... O Jezus, jaki Armagedon granatów. <laughs> Jakby na przykład właśnie producenci dawali tym mniejszym twórcom też swoje gry i w ten sposób by było i mi... I miło. No, Hilfe, masz Hilfe. I by było miło i fajnie, a nie, że wiecie, mały twórca to co może dostać? Yy, po łbie albo po prostu nic ciekawego. Zaraz powiem wam, o co chodzi z, ze słowem nic ciekawego. I dlatego zawsze się dziwię, czemu, czemu, Jezus Maria, ale wpienia mnie ten poziom w, w, w tym Call of Duty, drugi poziom gry, a kurde czuję się, jakbym na weteranie grał, dosłownie, zresztą to widzicie. Pif, paf, pif, paf i mnie nie ma, nie? O, no, no super, no. Kuźwa, ech, nie mogę się denerwować. Gra, gra to ma być przyjemność, a nie mordęga. No. Koleś przyjmuje dziesięć kulek na plecy i jeszcze biegnie, nie? Przed siebie, fajnie. Będą zlatywać goście, proszę, ma, macie. No oczywiście. No chodź tu, ty. Gnoju. Dobra. Yy, I według mnie takie, takie coś powinno być yy, fair w pierwszej, w pierwszej kolejności, ze względu na to, że to jest coś miłego, nie? Nie tylko dajesz większym twórcom, bo oni sobie mogą i tak kupić gierkę za trzysta złotych, a mały twórca niestety no nie kupi sobie takiej gry i dopiero może kupi na promocję albo i też wcale, nie? Zależy jak się mu... No, no i jak, jak ja mam tu, jak ja mam tu przejść? No kurde pieczone, no.
Weź wstań, kurde. A masz, kurde, będę się tam... No super, jeszcze tutaj. Oni oczywiście co grzeją dupsko. No tru, trupen. No trupen. Ja pierdzielę, co za...
Er wurde getroffen!
Dobra, macie tam.
Russische Granate!
Dobra, tam się odbije jakoś granat, powinno go dobić to. Albo gdzieś się tu skitrał, że ten granat jego nie, jego nie dotyczy, co? Jesteś tu, gościu? Tu jest fajna broń. Tylko ile ona ma... Aha, bo ja tylko... Aha! Myślałem, że ją można zabrać. Oho! Oczywiście. Dobra. W końcu. Jest progres do przodu. <gasps> Snajperka. Ja ją chcę. Ktoś tu drze ryja cały czas. Tylko nie wiem, czy to mój, czy nie mój. Tu niby coś gościu namierza, ale nie za bardzo widzę. Dobra, idziemy dalej. Matko Boska, ale mnie ta gra wpienia już. Myślałem, że to będzie, wiecie, czy... czysta przyjemność. A tu niestety nie jest. Znaczy jest przyjemna, ale wkurza, wkurza mnie właśnie tego typu rzeczy, co są przed chwilą. Że ciężko, kurde, przejść, nie? Kurde, przez to, że to się tak wszystko trzęsie, to nic nie widzę. Aha, super. Jak zwykle. Ech. No gdzie? A, tu. Dobra, bo zaraz znowu dostanę. I zginę. Ale ty zabawny jesteś.
Keep the pressure on the Germans so our men can move up to the depot!
Kurde, oni są tu wszędzie. Widzę.
How you like it?
I like it. To powinno wybuchnąć już. Jest taki ostrzał, że w nowych produkcjach by to już wybuchło dawno. Ła. Szlak. Ale go telepie. Padaczkę ma <laughs> chyba. Gdzieś jeszcze? Tu nie widzę. Ale tam widzę. Saluteta! Kurde. Oje. O to chodzi.
Vasily, get away from the window! Move!
Jeszcze coś? O kurde mać. Co to się stało? Oj. Aha.
No dobrze, zniszczę czołg za pomocą lepkiej bomby. Tylko gdzie...
Get away from the window!
Dobra, już odszedłem. I co, zrobisz tu dziurę i ja muszę wyjść tędy? Czy nie? Coś tu, coś tu musi być. No.
Vasily, let's go! We can use
No idę, idę, idę. Ła. Tutaj mnie trafił. German Troops. O, o, no. Fajny ziemniak. Idealny na frytkę. Albo na pieczonego ziemniaczka. Tam ktoś. A nie. To tylko błąd graficzny. Przepraszam. Ała, chcę przejść. No, który? Co tu, co tu się dzieje? O, wanienka. Możemy się wymyć. Dobra, jak... O, faszysty, faszysty. <laughs> Faszisten! No ja pierdykam, no nie wierzę. Macie granata. Podzielę się z wami. Oho, tutaj przyszedł gościu chyba. A nie, jednak nie. Kurde. A to mój. Wybac, wybac. Zobaczymy, co jest u góry. Oprócz granatów. W sumie nic ciekawego. Rozruba po całości bym mógł ująć. Ale napiernicza. Dobrze, dobrze. O kurde. Zniszcz drugi czołg. Myślałem, że tu jest tylko jeden do zniszczenia. A tu widzę więcej. Proszę, granaciki. Granaciki. Dobra, jakoś muszę się tutaj zakraść. Przyczepić mu prezent. Ja dostaję. Aha. Ech, masakra. Oła. Faszystyn. Możecie mi bardziej pomagać? A to co robicie teraz? Ej! Co się tu? No, saluteta. Salut. Aj, nie trafiłem. Ups. Ładuj, ładuj, bratku. Ale nie w ścianę. Git. Sabaka. Proszę mi tutaj nie kląć. To czysty family friendly content. O kurde. <laughs> <laughs> Nie powiem, co to było. Ja tutaj strzelam, <clears throat> przymierzam się ze snajperki. Gościu mi chodzi przed samą lupę. Lunetę znaczy. I weź sobie tutaj radź, nie? Ten czołg, kurde, jeździ w lewo, w prawo. To są jakieś ziomeczki. To jest mój, okej, git. A tam widzę kolejny, dobra. Aha. Mam nadzieję, że wy nie będziecie się respić co chwilę. Ale jesteś twardy. Ała. Jakby to... Oho, nie, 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 tylko nie od granatu. Najgłupsza śmierć. Jakaś muzyczka dziwna się włączyła. No tak, prój dalej, aha.
Don't try to be a hero, Vasily! You must find a way to attack that panzer from the side!
Jak ja mam to zrobić, kurde?
Vasily! Take cover!
On tu jeździ w lewo, w prawo. Aha. A jakby tak rzucić? Tu i tu. Oj, źle zrzuciłem. Okej. Ła! Nie, no jestem tak blisko. Jestem tak blisko, tak daleko. Aha. Nie wierzę w tą grę, po prostu nie wierzę. Już mnie to zaczyna delikatnie wkurzać. Bo to nie jest już normalne, co tu się dzieje. Zresztą sami widzicie. Poziom tej gry, nie wiem, czy oni... Czy oni zwiększają ten poziom trudności, jeżeli ktoś lepiej gra? Czy o co chodzi? Bo przecież, kurde, tak, tak ciężko to nigdy tutaj nie było. A tutaj jakieś takie dziwne rzeczy się dzieją. Oho, ale idzie grupka. Dobra. No, widzę kolejnego. Wow. Najgorzej tylko jeszcze jest z tym czołgiem. Bo jak on, kurde, mi tutaj zajdzie, to jest kaplica. Kurde, no nie wiadomo, gdzie tu oni są jeszcze. Bo słychać ich krzyki. Won. O, o. To chyba nie był mój, co tak przeleciał. Nie, to mój. O.
Attack that Panzer from the side!
O Jezus! Nie no! Ja pierniczę, ale już... Uff.
Germans in the open! Up front!
Ja po prostu nie wierzę w tą grę, nie? Nie wierzę. To jest przecież przeginka. Wszystkich tłuczę, a tu nagle o, pojawia się jakiś kretyn, który jest nieśmiertelny i przyjmuje sto kulek na klatę i nic mu to nie robi. Masakra. Ale powinien być zapis e, automatycznie, jak się zniszczy tych wszystkich ziemniaczków, a później a później do czołgu, żeby tak wiecie, swobodnie, żeby nie poko- właśnie pokonywać ciągle tego samego. Tak jak to widzicie już któryś, nie wiem, raz z rzędu, nie wiem, trzeci, czwarty, może piąty. Straciłem rachuby trochę, bo trochę tego było. Won. Nie wiem, jak to zrobić, kurde. Bo najgorsze jest też to, że jak czołg pierdzielnie... O cholera. Jak czołg pierdzielnie tą swoją bombką, to też jeden strzał i... I żegnam się z tym światem. Więc trudno mi to... Dobra, może zrobimy tak, może z góry ich wszystkich wytłukę, żeby czołg mnie nie wytłukł. I wtedy by było... A to jest mój, dobra. Kurde mać. To jest mój? Au, au, au. Jak to kurde zrobić? Dobra, no tam sobie... Dobra, musimy zrobić tak. Pełne skupienie, pełna profeska i jakoś to kurde musi wyjść.
Try to be a hero, Vasily! We must find a way to attack that Panzer from the side!
Tak. I tak.
Vasily! Take cover!
Może w ten sposób jakoś się to uda. O cholera. Nie, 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 nie. On tu przyjedzie? Jakim cudem? Jakim cudem? Ja pierdzielę, no nie wierzę, no. Jakim cudem, kiedy ja byłem za murkiem? Aha, super. Gościu kurde strzela i, i mnie nie ma. No nie wierzę w tą grę, po prostu nie wierzę. Już naprawdę zaczynam mieć jej powoli dosyć. Nie wiedziałem, że ta gra mi napsuje aż tyle nerwów. Jeszcze przede wszystkim, właśnie, ja to chyba mówiłem, ale najwyżej się powtórzę. Najgorsze było to, że właśnie od tej, o wpytę, od tej części, właśnie części drugiej, już produce-, producenci zaczęli robić o, System autosave. Wow. Nie było już y, możliwości zapisywania w dowolnym momencie gry, a to by się bardzo tu przydało w tej części, ale nie, bo po co? I wtedy to by było naprawdę mega, mega dobre, ale nie, bo po co? Lepiej, kurczę, robić autosave'a w takich miejscach, jak to producent sobie wymyśli, nie? Bo oni wiedzą najlepiej. Bo gra oczywiście jest taka prosta, że tu wystarczy tylko autosave co jakiś czas. No i czego mi tutaj napierdzi-, napierniczasz tak? Ja jestem zły, wiecie? A słychać po głosie. Wydaje mi się. Są moi git.
Enemy infantry! By the low wall! Northeast!
Nie wiem, jak to kurde zrobić, żeby nie powtarzać tyle, tyle, tyle czasu. O cholera, no. Bo to już się robi bardzo niefajne i irytujące. Jak to cię kurde... Nie wiem, czy wszyscy? Nie wszyscy, jakoś nie widzę za bardzo. O ja pierniczę. Coś tam się stało się. Najlepsze, najlepiej by było... O! Kurde, nie wiem, gdzie ja rzuciłem w ogóle. Hop. Dobra. I teraz tak. To jest mój.
Try to be a hero, Vasily! We must find a way from the side!
Może tędy. Co kurde zrobić?
Vasily! Take cover!
I ten czołg. Posłyszę go. Chodź, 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 nie odjeżdżaj. A! Dobra. Może w końcu się uda. Jest!
On me! Lead the way!
O Matko Boska, nareszcie. Za którym razem liczyliście, bo ja już straciłem rachubę. Przecież to, to, to jest podupczone. Delikatnie mówiąc, oczywiście.
This is the quickest way to the city hall, comrades!
Tak.
Through here!
Zobaczymy, czy taka najkrótsza. Komrac. Tędy? Tędy, tędy, tędy. Jest. Uff.
Ratusz. Rathaus. Czy pamiętam z języka niemieckiego na lekcji. Dobra, moi drodzy. To będzie tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Wybaczcie, że tak lamiłem i wiem, że to było irytujące, ale powiem wam, że strasznie ciężko było. Naprawdę ciężko. Dobra, żeby nie przedłużać i nie zanudzać was swoim gadaniem, zapraszam was na kolejne odcinki. Trzymajcie się. Cześć!